A nie opuszczona kopalnia. Tak, to jest spawn. Nie, to się po prostu zrespił. Żeby... Swój. Ktoś w tym tunelu na nas czeka. Czyżby to był jakiś noob? Też pewnie, że jakaś zasadzka. No, na szczęście nie. Nie, to chyba nie było żadnego spawnu. To mi się tak wydaje, że... Jakim prawem ja skoczymy tam? No to się należy do tego kanionu. No. Naprawdę ten kilof syfny. Nie polecam e, kilofu z cyny. Czy jeszcze sobie wytrzasnąć żelazny. Nie wiem, czy ten ja teraz mam on nie z prędkością tego drewnianego. Właśnie. Taka propos. O kurczę, ale się tam na mnie czają. Jak się kończy kilof, to do widzenia. Kurczę, nie pomyślałem, mogłem sobie wziąć zapasowy. A, dobra. Przynajmniej trochę drewna wziąłem. O ile ginąc nie zgubiłem. Dobra. Jest.
Sobie tutaj położyć piasek. Geniusz. Dobra. Najpierw zwiedzimy to od góry. Tam jest lawa. O nie, opuszczona kopalnia. Są mędowate pajączki. Ja sobie myślę, to takie oh my god się rodzi w mojej głowie. Mm. Przynajmniej nie ma nocy. Mm. Nie wiadomo. Właśnie, to jest to takie... Taka panika. Nie ma nocy. <laughs> Myślę. Nie będzie wkurzyć, żeby noc się tutaj nie zespił. Co mi się będzie skończy kilof. Skrzynka! Creeper! Ta skrzynka mnie, mnie napełnia lękiem. Nie. Ale szczęście się zobaczyłem w to. Dobra. Ale na szczęście coś tam ma. Dobra, robimy pyk. A co by zrobimy? Zrobimy coś. To będzie achievement get życie nagrodzone. Wszystkim poziom baterii. Damy! O! Jest. Na szczęście uratowana sprawa. Dobra. Nie mam czym kopać, oby mi tutaj nic nie zeżarło. Dwa. Teraz będzie trzeci. To mnie napełnia lękiem. Pyk. To będzie workbench side. Dom, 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 dom. A. A, od razu lepiej się kopie.
O nie. Nie zły. Kurde, teraz trzeba coś wymyślić. Prawda, chcesz coś wymyślić wtedy, kiedy się coś wymyślić nie da? Podziwiam cię. Dobra, trzymam już tutaj. Jest, mam już pomysł. No. Skaczemy. Zakładam, że tam nic nie ma. Gdzie jestem? Tylko creeper. Lipa, creepusiu. Nie! Nie, no nie, tak się nie będę bawił. Wyjdźcie. Jest, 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 jest. Jest. Oh my god. Czekaj, tutaj. B. Cave. Mega. Ech. Done. Dobra. Czekajcie, sorry za to. Dom. To jest tutaj odłożymy trochę. To jest Where is it?
Będzie bardzo miło z sprawców. Potem będzie wsadzać. Już tego darmo zjadł. Aha. Nie znam takiego normu w dupę. Dobra. Zatem tym optymistycznym akcentem już kończymy. Zatem, no, już niestety. Uuu. Kurde. A to darmo zjadł, ja pierniczę. Ale żeś zrobił gościu. Dobra, cześć. Pa.
Pa pa ra pa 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 pa.